Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry w 2026 roku. Dziennikarstwo śledcze się kłania. Co wyście tam panowie z windą nawywijali na górze, bo tam uśmiechy od ucha do ucha w telewizyjnym przekazie.
Dzień dobry. Nie wiem, ja tam tylko stałem. Ja już przyszedłem, to było zepsute.
Czyli to nie ty byłeś uwięziony.
Nie, nie, nie.
Jaki to był dzień, jakie to było wejście w nowy rok?
Powiedziałbym, że to był dobry dzień, solidny pod względem pracy. Natomiast ogólnie no miałem trochę gorsze samopoczucie jak wczoraj. No czasem tak jest, że masz dobry dzień i potrzebujesz mniej jakby koncentracji, mniej wysiłku, żeby coś wyszło, a czasami po prostu potrzebujesz włożyć więcej energii w coś, żeby to było dobre, a to i tak jest takie powiedzmy średnie, nie? Ale pomimo tego, że mam świadomość, że ten dzień był trochę gorszy niż poprzedni, to no to jakościowo to jest w porządku. Zadowala mnie.
Dużo tutaj zawsze się dzieje, wiesz, petardy, pytania, spotkania, nagrywki, życzenia, to, tamto, siamto, masa kibiców. Ty się napędzasz taką atmosferą, czy starasz się zawsze to odsuwać, żeby zostać skupiony na zadaniach?
Bardziej zostać skupiony na zadaniach. No tego pobudzenia jest aż nadto tutaj dookoła, tak jak sam powiedziałeś, i nie trzeba szukać i czerpać z zewnątrz, bo to samo przychodzi po prostu już w trakcie zawodów.
Po wczoraj, po tych kwalifikacjach, kiedy była czołowa dyszka, jakiś taki mały, jakaś taka diabella mała tutaj usiadła na ramieniu i mówiła, może to już, może to jutro, czy nie?
Nie. Nie, no wiesz, tak, no to no nie może, tylko jest, no nie, no wczoraj mi nikt tego nie dał, tylko jakby skoczyłem dobrze i znalazłem się w pierwszej dziesiątce. No dzisiaj, tak jak mówię, miałem gorszy dzień. I byłem w drugiej dziesiątce, ale to jest, tak jak mówię, to jest wszystko w porządku. Ja jestem zadowolony ze skoków, z pracy, jaką dzisiaj zrobiłem. Cieszę się, że dwukrotnie miałem okazję zaprezentować się przed tak po prostu no, pozytywną publicznością, przed takim dużym tłumem i w takich zawodach.
W Oberstdorfie próbowałeś dołożyć coś w serii próbnej. Tutaj taka próba nastąpiła, czy to jest trzymanie się w ryzach?
Nie, dzisiaj już było trzymanie się ściśle planu przez wszystkie trzy serie.
I te skoki były ok, były na pewnym poziomie, one były bardzo porównywalne, wszystkie trzy. Zresztą też i odległości <laughs> były bardzo podobne, także pozytywnie.
Kompletowanie turniejowych skoków to jest coś, na czym ci zależy? Na pewno ci zależy, chcesz, <laughs> wiesz, zawsze przejść dalej, ale czy to jest ważne, żeby gdzieś tam w tym turnieju się cały czas liczyć?
Wiesz co, nie podchodzę do tego. No, w turnieju, wiesz, jak nie jesteś pierwszy, nie walczysz o tam pierwsze trzy miejsca, no to później to jest takie nagroda pocieszenia, nie? To znaczy, też nie, żeby to źle nie zabrzmiało, bo tak naprawdę zawsze jest o co walczyć. To, że tam nie walczysz o zwycięstwo, czy tam o podium, czy o pierwszą szóstkę, no to wiesz, to możesz walczyć o cokolwiek, o dobry skok, o to, żeby się pokazać z dobrej strony, czy dla siebie nawet o każdy punkt. Ale ja bardziej chcę po prostu oddawać dobre skoki, najlepsze, na jakie mnie stać w danym momencie, zrobić po prostu konkretną rzecz, a przy tym no tak się normalnie po ludzku ucieszyć po prostu z tego, gdzie jestem, co robię, pożegnać się z tymi kibicami, z tym miejscem właśnie w taki dobry sposób.
My często narzekamy, że ale szkoda, że trzeba wstać w nowy rok, że inni się bawią i tak dalej, ale chyba gdzieś troszeczkę tego będzie brakować właśnie tej formy witania nowego roku.
Ja mi to zawsze odpowiadało, no, wiesz, niektórzy się budzą w różnym nastroju, wiesz, ten nowy rok, ja się budzę zazwyczaj wypoczęty, w dobrym nastroju i no i ja się bawię na skoczni potem, nie?
Najlepsza, najbardziej sportowa forma.
Wiesz, cytując klasyka, on się tymi skokami bawi.
On się bawi tymi skokami, to jest fighter. Pomachałeś Grossy Olimpiaszance, stadionowi, jakaś myśl przeszła przez głowę, czy to po prostu taki papa?
Nie, nie, to było takie, tak, to było na zasadzie papa. No było super. Cieszę się, że tu jestem, cieszę się, że jestem w tym miejscu. Na razie.
To wszystko ode mnie. Wspaniałego roku życzę Kamilu.
Dzięki wzajemnie, wszystkiego dobrego.